Trener Tomasz Kuźma, nowy trener pierwszej drużyny N K P Podhale. Trenerze, witamy na pokładzie.
Witam serdecznie.
Trenerze, parę godzin, kilkanaście godzin trener jest trenerem N K P Podhale. Czasu na aklimatyzację niewiele, no bo już w piątek bardzo ważne spotkanie, ale zanim o meczu dwa, trzy zdania generalnie o tym, o powodach, jakich trener podjął się tej roli trenera strażaka tak naprawdę Podhala Nowy Targ.
No, nie chciałbym tak nazywać tej funkcji. Myślę, że bardzo jasna i ciekawa wizja, która ma, ma być prowadzona przy, w naszym klubie. Myślę, że ten projekt jest rozsądnie prowadzony i, i takie też zostały przekazane mi zadania. Ja jestem osobą też bardzo ambitną i chętną rozwijania zespołu i stąd też decyzja na to, żeby zagościć tutaj na Podhalu i mam nadzieję, że pomóc zespołowi jak najszybciej wrócić na, na dobre tory.
Właśnie dla kibiców Podhala, dla kibiców z regionu, nie tylko naszego klubu, to trener jest postacią tak naprawdę anonimową. Także może w skrócie, sześć ostatnich lat Raków Częstochowa, jakby tak pan podsumował ten czas spędzony w Częstochowie.
E, dokładnie, sześć lat i też e, jestem taką osobą, gdzie e, przywiązuję się do miejsc, w których, w których pracuję i te lata pracy mm, były dosyć długie, jeśli chodzi o poprzednie miejsca. E, w Rakowie miałem przyjemność prowadzić e, drugi zespół przez e, pięć lat. E, gra w czwartej lidze, awans z czwartej ligi do trzeciej ligi, e, drugie miejsce w trzeciej lidze. E, myślę, że też i wpływ na rozwój wielu zawodników, którzy dzisiaj grają na poziomie centralnym. Bardzo fajny czas i taki czas, w którym na pewno mogłem budować siebie jako trenera i budować też siebie właśnie do pracy na dalszych etapach. Tak też mam nadzieję, że to, czego się nauczyłem, pokażę w Podhalu.
Gdzieś tam analizując historię pana, nie dostrzegłem wcześniej klubów seniorskich. Raków Częstochowa, rezerwy to była pierwsza pana praca z seniorami?
Tak, w wieku dwudziestu siedmiu lat objąłem pierwszą pracę w wieku seniorów i, i, i te pięć lat ostatnie w Rakowie to była jedyna praca, jeśli chodzi o poziom seniorski.
Właśnie, praca w seniorach Rakowa skończyła się wraz z końcem sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ostatnie miesiące to troszkę przerwy, ale też pracowicie spędzone między innymi na stażu w Legii Warszawa.
Tak, nie tylko w Legii. Każdy czas uważam, że, że trener w każdym momencie powinien się rozwijać i cały czas szukać pewnych źródeł do tego, żeby, żeby rozwijać swój warsztat.
Skorzystałem z możliwości odbycia stażu w Legii. Uważam, że bardzo owocny czas. Dużo, dużo rzeczy, które mogłem e, doświadczyć, widzieć z bliska, też na pewno e, są rozwijające, ale też i e, ważne jest to, jak pracujemy na co dzień, jak się rozwijamy na co dzień, jakich szukamy pomysłów, jakie mamy wartości, jakimi postawami się kierujemy. Te wszystkie rzeczy dookoła mogą wpłynąć na nasz rozwój, ale to, jakim jesteśmy, jakimi, a jakie mamy w sobie już te umiejętności, jakimi się charakteryzujemy, są bardzo ważne właśnie w byciu trenerem.
No właśnie, teraz może pomówimy już o Podhalu. Dwa treningi za, za panem zespołem, pewnie skrupulatna analiza każdego z dotychczasowych spotkań Podhala. Pierwsze wnioski na temat potencjału tego zespołu?
E, tak, jeśli chodzi o poziom sportowy, e, oglądałem mecze, mogłem ocenić zespół sportowo, aczkolwiek dla mnie bardzo ważne są też osobowości, są charaktery, są te postawy zawodników i tutaj kluczem będzie jak najszybsze zapoznanie się z zespołem pod kątem ludzkim, jak, jak ci zawodnicy funkcjonują ze sobą, funkcjonują tutaj w zespole i też dopasowanie ich odpowiednio do zadań, jeśli chodzi o boisko. Myślę, że dużo czasu, dużo czasu poświęconego na analizy, ale też i myślę, że dobrze przygotowałem się, jeśli chodzi o wejście do, do zespołu. Stąd też ten czas był bardzo właśnie krótki, jeśli chodzi o pierwszy mecz, a dla nas każdym, każdy mecz to będzie cel tego, żeby zrobić wszystko, żeby w nim wygrać, więc myślę, że tutaj potencjał zespołu jest wysoki i będziemy chcieli się tak pomóc, żeby całym sztabem rozwijać każdego zawodnika, żeby zespół Podhala grał o jak najwyższe miejsce.
W piątek z Wiązownicą to będzie debiut pana w roli trenera Podhala. To już będzie jakiś taki plan naprawczy pana wizja, czy to będzie bardziej taki mecz poglądowy jeszcze pod kątem tego, żeby się bardziej przy, przybliżyć do drużyny, poznać zawodników i styl gry?
Zdecydowanie tego czasu nie ma, tak jak już wcześniej wspomniałem, od momentu, kiedy, kiedy jestem i taki, tak też takie mam zasady funkcjonowania zespołem, że nie ma meczu, w którym zespół wychodzi po to, żeby go odbyć, po to, żeby go rozegrać, tylko po to, żeby go wygrać, więc jak najbardziej chcemy te elementy, które mają nas charakteryzować, uwypuklić w najbliższym meczu. Zdajemy sobie sprawę, że na to jest potrzebny czas i zdajemy sobie, musimy też brać poprawki na to, że będziemy popełniać błędy, bo taki jest sport i w sporcie nie ma rzeczy, w których wszystko wychodzi perfekcyjnie, więc musimy być gotowi, i, ale z całą pewnością już ukierunkować zespół do tego, jak ma on funkcjonować w najbliższym czasie.
Mateusz Niedziałkowski to jest jedyny zawodnik z kadry aktualnej Podhala, z którym pan pracował, czy gdzieś tam po drodze z którymś z zawodników jeszcze się pan spotkał?
E, jeśli chodzi o pracę, to tak, tylko z Mateuszem. Jeżeli chodzi o to, e, z kim miałem wcześniej kontakt, kogo znałem jako, nie tylko jako zawodnika, ale też jako człowieka, to też są tutaj osoby, e, z którymi miałem wcześniej mm, styczność, znaliśmy się, więc, więc o tyle też łatwiej było mi poznać e, więcej zawodników i też łatwiej wprowadzić się do zespołu, więc uważam, że piłka, to jest świat piłkarski jest bardzo mały, więc tutaj dużo z nas się zna, więc myślę, że wystarczającą ilość zawodników już znałem i a teraz po dwóch dniach można powiedzieć, że poznaję coraz więcej.
Jeszcze na koniec pana oczekiwania związane z pracą trenera N K P Podhale.
Eee, oczekiwania, bardziej cel, bardziej to, żebyśmy rozwijali siebie jako zawodników, żeby każdy z tych zawodników wiedział, że idzie do przodu, że czerpie radość z tego, że, że gra, ale nie tylko, że gra, ale z tego, że zespół idzie do przodu i wygrywa, żebyśmy e, rozwijali się jako jednostka, ale i też jako zespół, żebyśmy na każdy mecz wychodzili po to, żeby go e, wygrywać i, i takie mamy oczekiwania, takie mamy wizję, jeśli chodzi o, o zespół.
No, dziękujemy trenerze, no i powodzenia.
Dziękuję bardzo.